Witam, witam. Nadeszła pora na Merola E-klasa drugiej generacji, czyli o kodzie fabrycznym W dwieście dziesięć dla sedanika, a dla kombi S dwieście dziesięć. Od razu na start mam ciekawą wiadomość odnośnie N S X-a, a mianowicie chodzi mi o opór powietrza. W N S X-ie wynosił zero przecinek trzydzieści dwa, jak mówiłem, a w Polifcie było zero przecinek trzydzieści. A w takim Merolku wynosi on zero przecinek dwadzieścia siedem. No ale wracając do takich już ważnych informacji, produkcja trwała od dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące drugiego roku, a sama E-klasa wychodziła w trzech liniach stylistycznych: Classic, Elegance i Avantgarde. Classic, no jak nazwa wskazuje, opcja podstawowa, a wnętrze wykończone było drewnem do poli. Elegance, więcej chromów na listwach bocznych, zderzakach i klamkach, a wnętrze wykończone w drewnie orzechowym. A Avantgarde, jedyna sensowna opcja w sumie w E-klasie, czyli był obniżony i utwardzony zawias, wnętrze wykończone w drewnie z klonu, a termiczne niebieskie szyby, grill z pięcioma chromowanymi paskami, klamki z chromem, listy boczne w kolorze nadwozia i chromem oraz reflektory ksenon. W dziewięćdziesiątym dziewiątym E-klasa przeszła facelifting. Po kolei wymienię, co się zmieniło. Zderzak przedni, tylny i progi, reflektory, maska, grill, przednie błotniki, tylne lampy, lusterka, liczniki, kierownica, wzory tapicerek, możliwość zamówienia komandy i wentylowanych foteli, tylna klapa ma inne wyżłobienie na lampy, kombi trzecie światło stopu u góry, wskaźniki parktronika, lewarek zmiany biegów. I doszło jeszcze wiele takich doposażeń, które miało upodobnić E-klasę do nowej na rynku S-klasy i nadchodzącej C-klasy. Pora na silniki, których było sporo, naprawdę. Na szczęście nie ma jak w B M W i ostatecznie mają sens. Czyli tak, zaczynamy od benzynek. E dwieście to jest silnik dwa zero. Wychodzi w wersji sto trzydzieści sześć koni oraz z kompresorem sto sześćdziesiąt trzy konie, sto osiemdziesiąt sześć i sto dziewięćdziesiąt siedem. E dwieście trzydzieści, czyli dwa trzy. No, no to chyba jest logiczne, nie? Teraz już jak to działało z tymi oznaczeniami. E dwieście czterdzieści z V sześć wychodził w wersji sto siedemdziesiąt koni oraz pod tym oznaczeniem potem chodziło jeszcze dwa sześć o tej samej mocy. E dwieście osiemdziesiąt, R sześć sto dziewięćdziesiąt trzy konie, V sześć dwieście cztery, E trzysta dwadzieścia, R sześć dwieście dwadzieścia koni, V sześć dwieście dwadzieścia cztery konie. E czterysta dwadzieścia to już jest V osiem dwieście siedemdziesiąt dziewięć koni, a E czterysta trzydzieści tyle samo koni miało, a pojemność cztery trzy oczywiście. Klekociki, E dwieście dwadzieścia, diesel, no ale nie będę mówił za każdym razem diesel, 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 nie? No, E dwieście dwadzieścia niech będzie. To jest silnik dwa dwa bez turbo, dziewięćdziesiąt pięć koni.
E dwieście pięćdziesiąt sto trzynaście koni, E dwieście pięćdziesiąt uturbione sto pięćdziesiąt koni, E trzysta sto trzydzieści sześć, E trzysta turbo sto siedemdziesiąt siedem koni, E dwieście dziewięćdziesiąt to jest dwa dziewięć na bezpośrednim wtrysku sto dwadzieścia dziewięć koni i na Common Railu wychodziło E dwieście C D I dwa dwa o mocy stu dwóch, stu szesnastu, stu dwudziestu pięciu i stu czterdziestu trzech koni. E dwieście siedemdziesiąt C D I sto siedemdziesiąt koni, E trzysta dwadzieścia sto dziewięćdziesiąt siedem koni. Tak samo jak było w E sześćdziesiąt, E-klasa posiadała ogranicznik prędkości na dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale to tam tylko te dwie V osiem do niego się w ogóle rozpędzały, <laughs> więc no, taka ciekawostka bardziej. Jak zauważyliście, w dziewięćdziesiątym siódmym roku doszło do pierwszych zmian w silnikach. E dwieście osiemdziesiąt i E trzysta dwadzieścia R sześć zostały zastąpione nowymi V sześć. Chwilę później zmieniono też E czterysta dwadzieścia na E czterysta trzydzieści, a nowe silniki to nie było koniec nowości. Napęd four matic ze stałym napędem na cztery koła z trzema otwartymi dyferencjałami i rozłożeniem mocy trzydzieści pięć na sześćdziesiąt pięć. Wprowadzono też pięciobiegowy automat, który był montowany jako standard w silnikach powyżej trzech litrów i w każdej wersji four matic. Ale ta skrzynia może być również spotykana w słabszych silnikach jako opcja. E-klasa wychodziła też z pięcio- i sześciobiegowym manualem, ale no tam ten cztero- i pięciobiegowy automat był naprawdę wytrzymały, jeśli tylko się wydbało o olej. Diesel na Common Railu palą mniej od starszych jednostek na pośrednim wtrysku, ale no tam już zastarzała taka technologia i no jeszcze nie patrzą wtedy na ekonomię. Dlatego wszystkie C D I, jak i dwa dziewięć na bezpośrednim wtrysku palą tak siedem osiem litrów, a te starsze no brak liczyć tak do dziesięciu. A w benzynach to no nie wiem, co tu można oczekiwać od starszego Mercedesa. Duże auto, duże silniki, ale wszystko zależy od rodzaju jazdy na moje. Bo nawet takie trzy dwa V sześć może być w miarę oszczędne i spalić tak dziewięć litrów. Także no wariantów jest naprawdę dużo, ale spalanie tutaj chyba nie ma co się sugerować nawet, bo to w końcu jest E-klasa, a nie jakieś takie auto, które ma być tylko oszczędne i jeździć. Ale w mojej opinii, jeśli chciałoby się, żeby to auto również jechało, to brak mieć te sto pięćdziesiąt koni pod nogą, bo jednak to waży tysiąc pięćset czterdzieści kilogramów. Ale tutaj jakoś, no nie ma silnika, którego bym mógł bardziej wyróżnić, który by był jakoś mega odstający od reszty. Każdy jest na swój sposób dobry. A z minusów to w silnikach C D I, czyli na Common Railu, dochodzi do awarii wtrysków, bo te silniki akurat są uczulone na jakość lanego paliwa.
A tak to no rdza. I to no wszędzie rdza. Od podłogi po sam dach. No chyba że ktoś dbał i na bieżąco coś tam robił. Ale rdza tam lubi się chować pod plastikowymi nakładkami czy warstwą izolacji. Łączniki stabilizatora zaleca się wymieniać tak samo często jak olej. Problemy z wiązką tylnych świateł, wylewanie się wyświetlaczy, usterki komputera pokładowego, ale za usterki elektryki najczęściej odpowiada rdzewienie, jak i wilgoć. Także jak elektryka szwankuje, wiedz, że coś się dzieje. <laughs> Bycie okularnikiem, no bym raczej to do wady przypisał, bo wielu osobom po prostu ta stylistyka się nie podoba i odpycha od E-klasy. A z plusów to na pewno trwałe skrzynie automatyczne, bogate wyposażenie, jak i sam komfort jazdy. Cenowo przez te problemy z rdzą to no za lekkie ponad cztery koła się już kupi, a w stanie takim już lepszym, ba, takim już wręcz kolekcjonerskim, to tak razy dziesięć trzeba to w sumie wziąć. Jest naprawdę duża przepaść, no ale adekwatna do stanu. Auto jak na tamte czasy bardzo dużo oferowało, a że teraz szybko uciekać zaczynają na złom, to dobre sztuki wywindują na pewno jeszcze wyżej. Także jak ktoś lubi starszą motoryzację i ceni sobie głównie komfort jeżdżenia, to na moje Merolek E-klasa to jest dla niego.